Siemaneczko, siemaneczko. Po długiej przerwie. Ale trochę was zaniedbałem, ale coś może nadrobimy. Jakieś filmiki są tam pozgrywane, tylko to muszę powrzucać. Odpalamy się mecelaczka. Bo przed zimą spuściłem wodę, bo miałem pomieszaną z płynem, bo gdzieś tam mi kapie. I to na robotach tam trochę pouciekało. Także płyn jest wlany. Spróbujemy go odpalić. Tak jak stoi całą zimę, no w sumie 2 dni minus 17 było, nie? Akumulator nic nie ładowany był. Zobaczymy, czy to w ogóle zagada. O, już to sobie pootwierałem. Pająki pościągałem. Syf, błoto, bo to kurde sobie tą jesienią, co już szwagra robiłem. Ja w tym, to jest 96 czy 7? 6 chyba, albo 7. Tam nie ma żadnych świec żarowych, ani płomieniówki. Jak było zimno, to sobie wkładałem opalarkę. Korektor ssący, chwilę chodziło i na tym ciepłym powietrzu zapalałem, także paliło od razu. Zobaczymy tutaj. A, paliwo jest pół kotła. Zobaczymy, czy to będzie chechłać. Będzie dymek puszczać, to będzie dobrze. No, coś tam puszcza, także robka idzie. Powiem zapalić. Grzeje. Silniczek to ładnie pyka, naprawdę. Aby płomieniówkę włożył, to się ogoli. To by nie było problemu. Zobaczcie, coś tam nie leci. No, odpalam mecenaska, bo w końcu mam drewno z lasu do zwiezienia. To, co kupowałem w tamtym roku. Miało być na sierpnia. W grudniu płaciliśmy. No i czekaliśmy za telefonem, ale się czekał za nami. No i się okazało, że drewno już czeka od stycznia. Także będziemy jechać po to. Się wygramolę. A? Aha. No to zrobi, bo się zaraz urwie.
No dobra, pszczółka lata. Muszę ten gaz zrobić siłownię, bo już tak jest wytarty, że niedługo mi się urwie i nie będę miał gazu. A tu profesjonalnie. A widły mam założone. Się brać za te porządki, syf. Pomału, to zaraz komunia. A komunię będziemy robili w domu, także trzeba będzie to trochę poogarniać. No i dziś i jutro się biorę tutaj za to. Trochę posprzątam. Te cewki muszę sprawdzić, bo coś z tą jazdą przód tył mi tam szwankuje. Mogę sobie nowe zamówić. To by przyszły. O, najgorzej gdzieś mi olej kapie tam z tej obrotnicy. Do sprzedaży był tak wymyty, później go też raz umyłem. Ale muszę z tą elektroniką zobaczyć to o co lata. Dobra. Wyjeżdżam. No to jedziemy przez ten las po drewno, ale te nasze drogi polne przez te lasy, znaczy przez lasy to może to nie, ale między wioskami jak jechaliśmy polną, kurde, ledwie przejechałem, nie? Takie błociko kolejny. Masakra. Kurde, uchwytu nie wziąłem. No ale co zrobić? Nie mogłem znaleźć, gdzieś go rzuciłem. O, chłopaki sobie wyrabiają. No i 10 meterków mamy załadowane. A nie mam uchwytu, to nic nie nagram, cholera. A może przywiozę, jak zawieziemy te dwie przyczepy. I tam jest moja kupa, to zobaczymy. Godzinka niecała załadunek tych dwóch przyczep. Nie ma tragedii. No to wracamy. Uchwytu mi młody nie przywiózł. Także załadunku nie ma niestety nagranego. A, no mam trochę mniej, nie? Także będzie co latem robić.